Także proponuję zapinać pasy wszystkim kierowcom.
Rozmawiamy z Arturem Kołodziejskim, który nam opowie o tym tajemniczym urządzeniu, które stoi za nami. Co to jest?
Jest to symulator uderzenia, który pokazuje nam właśnie, jak zachowuje się ludzkie ciało podczas zwykłej kolizji. Nie ma tutaj potężnego uderzenia i już widzimy, jak zmienia się, jak zachowuje się ludzkie ciało podczas właśnie uderzenia z innym pojazdem lub przedmiotem.
Czyli jak tutaj za chwilę usiądę i spróbuję, będę mniej więcej czuł, co się ze mną wydarzy, jak stuknę w coś.
Dokładnie. Proponuję zapiąć pasy.
Dobra. Zapinamy pasy i próbujemy, coś się ze mną stanie.
Gotowy?
Zaraz zgubię okulary. No faktycznie doznanie jest średnio przyjemne. Nie polecam. Proszę, zapinajcie pasy.
Dobrze, zobaczymy po występie. Drodzy Państwo, przed nami tutaj u nas podczas rodzinnego pikniku z TVP3 Szczecin zespół Inni.
Nie będę chciał trzymać.
Codzienności od rozgadanych zbaw mnie komunią świętą Twoich.
Jest tym razem Michał z Choszczna. Jak się bawicie na tym letnim festynie?
No fajnie, tylko szkoda, że pogoda jest niezbyt.
No trochę nie dopisała. Proszę jeszcze przedstawić tego młodego obywatela Choszczna.
Ten pan nazywa się, ma na imię Filip i właśnie bardzo chciałby odkręcić siteczko.
O, on się bardzo interesuje mikrofonem, chyba będzie nam później w telewizji Choszczno pomagał za lat 10. No, czyli młode kadry rosną.